Hejka, kochani!
Drożdżóweczki? Obowiązkowy element każdej sesji. Mm, Cześć, z tej strony Jędruś i witajcie w pierwszym Apeture Vlogu. Wykonujemy w tym momencie sesję wizerunkową i lookbookową dla firmy Kubicz z Nowego Targu, która jest producentem odzieży skórzanej i przepięknych kożuchów.
Trochę popatrzcie w tamtą stronę. Pięknie. Dobra. Mamy, zmieniamy na y, kolejną stylizację.
Jesteśmy w tej chwili w Krakowie na naszej pierwszej lokalizacji. Są to okolice browaru Lubicz, bardzo ładne osiedle i tutaj jest pierwsza część naszej sesji. Na sesji jest trochę osób, ponieważ jest Wojtek, nasz C E O, jako główny fotograf, stylistka Justyna, fryzjerka Ela, właściciele firmy Kubicz, Kasia ogarniająca wszystko i zdjęcia z backstage'u, wspaniała modelka Paulina. Ostatnia lokalizacja na dziś to jest Centrum Kongresowe I C. Podobno trochę chyba tu nie wolno robić zdjęć, ale cicho, my się nie przejmujemy. E, no patrzcie, patrzcie, nie tylko my robimy sesję pod ice. Generalnie do Miasta Królów przyjechaliśmy już wczoraj, to był dzień drugiego listopada, tak zwany dzień zaduszny. E, skoro to był listopad, jak można się domyślić, ten dzień nie był zaduszny, tylko zdecydowanie za zimny i nie wiem, kto tą nazwę wymyślił. E, oczywiście nie składałem tego jeszcze, nie wiem jak to wyjdzie, ale obstawiam, że nie będzie to jakoś najbardziej ładne i składne. Prosiłbym o jakieś informacje, feedback, czy wam podoba się tego typu forma relacji, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego typu ujęć z życia fotografa, czy to produktowego, modowego, takimi jak my jesteśmy. Jeśli tak, to proszę o informację. Oczywiście obiecuję się następnym razem lepiej przygotować do tego typu pracy przy takim materiale, bo Jezus Maria, teraz to nie wiem co robić w ogóle.
Spróbujmy zrobić tak jak e, tak, tak sobie na bok i delikatnie przymknąć oczy. Troszkę za bardzo na bok ta głowa. O właśnie, super, tak jak teraz. Pięknie.